Niech żyje miłość. Córeczko, najlepsze życzenia. Bądź szczęśliwa. Już mogę cię nazywać córką, a ja ciebie tatą. Wszystkiego najlepszego. Na całe życie.
Que seas muy feliz.
Rocío, kochanie, bądź szczęśliwa. Niech ci się wiedzie. Dziękuję za wszystko. Wiem, że nie układało się między nami najlepiej, ale życzę ci wszystkiego najlepszego. Synu? Tato? Zamierzamy was szybko uczynić dziadkami, więc bądźcie gotowi. Czekamy na wnuki. Oczywiście. Wuju, życzę ci tego, co najlepsze. Zrealizowania wszystkich planów, skarbie. Dziękuję, najdroższy wuju. Życzę ci dużo miłości. Ten pocałunek jest ode mnie, a ten od Elsy. Dziękuję, że przyszliście.
Muchas gracias.
No, yo no te quitaba nada.
Los quiero mucho, muchas gracias.
No, ya, no, no me agarras, niña.
¡Marichuy!
Jak dobrze, że przyszłaś. Najlepsze życzenia. Bardzo się cieszę.
Marichuy.
I co, pacykarzu? Kto by pomyślał, że się żenisz? Najlepsze życzenia. Kiedyś trzeba się ustatkować. Zapraszamy na przyjęcie.
¿Vienes con nosotros, Marichuy?
Idziesz z nami, Marichuy? Nie mogę, Maito. Chodź ze mną na wesele Rocío. Proszę, chodź z nami.
Vente con nosotros, por favor.
Mayita, Marichuy no puede.
Marichuy nie może iść.
¿Qué hago aquí?
Co ja tu robię?
¿Quién me trajo ¿Por qué me trajeron?
Kto mnie tutaj umieścił? Dlaczego?
¿Por qué no puede ir?
Dlaczego nie może pójść? Bo jest ze mną.
Ah, pues es por eso yo te invito también a la fiesta de tía Rocío.
Więc ciebie też zapraszam. W końcu się znamy.
Al fin que ya conoces la casa.
Prawda, że może iść, tato?
¿Verdad que puede venir con nosotros, papá?
Co ja robię w tej okropnej koszuli?
No entiendo.
Nie rozumiem.
Esto es una clínica.
To szpital.
<laughs> Blanca sí.
Blanca Silva.
Ah, claro, claro, ya recuerdo.
Pamiętam.
Él me trajo, ella lloraba y lloraba porque quería que la muerte se la llevara.
Przywiózł ją tu, a ona płakała i płakała, bo pragnęła śmierci.
Él le decía que se calmara, que entre los dos iban a destruirme.
On ją uspokajał i razem mieli mnie zniszczyć.
<laughs> A destruir a Ivette Dorlac.
Zniszczyć Yvette Dorlak.
Él desea derrotarme.
On chce mnie unicestwić.
Desea hacerme desaparecer para siempre.
Chce, bym zniknęła.
Cuando vaya a su casa me sin compasión.
Kiedy wrócę do jego domu, nie pozwoli mi już zawładnąć tym ciałem.
Ya volver a apoderarme de este cuerpo.
Gracias por su invitación, Mayita.
Dziękuję za zaproszenie, ale mamy inne zobowiązania.
Pero es que Marichuy y yo tenemos otro compromiso. Vamos.
Idziemy?
Ah, sí, sí, claro.
Oczywiście.
Adiós, Mayita.
Do widzenia, Maito.
¿Por qué Marichuy se va con él?
Dlaczego Marichuy z nim odeszła?
Si era tu amigo.
Był twoim przyjacielem.
Era.
Był.
Él no me cae bien.
Nie lubię go.
A mí tampoco.
Ani ja.
Mi amor, ¿vamos a la fiesta de tía Rocío?
Idziemy na wesele, skarbie?
¿Sí? Vamos.
Casi no hay gente en el pasillo.
Na korytarzu jest niemal pusto.
Ya pronto se hará de noche y con un poco de suerte podré huir de aquí.
Wkrótce zapadnie noc i przy odrobinie szczęścia ucieknę stąd.
Tengo que huir de un hombre que me quiere aniquilar.
Muszę uciec od człowieka, który chce mnie unicestwić.
Y Omar, solo Omar me puede salvar.
Tylko Omar może mnie uratować.
Solo Omar.
Jedynie Omar.
Te disgustó no poder ir al banquete de bodas, ¿verdad?
Nie spodobało ci się, że nie mogłaś pójść na wesele.
Dilo. Hubieras querido asistir.
Przyznaj, że wolałabyś być tam, wśród przyjaciół, w domu Juana Miguela i blisko niego.
Estar allí con todos tus amigos en la casa de Juan Miguel, cerca de él.
Por favor, Omar.
Proszę, nie mam do ciebie pretensji.
Yo no te estoy reclamando algo bueno.
No, no es necesario. Desde que salimos de la iglesia, apenas has abierto la boca y traes una cara.
Odkąd wyszliśmy z kościoła, nie otworzyłaś ust. A jaką masz minę?
Lo que pasa es que me dio no sé qué con Mayita.
Żal mi Maity.
Mira, los niños no entienden los argüendes de los grandes.
Dzieci nie rozumieją spraw dorosłych.
Y ella me invitó a su cantón con tanta ilusión que pues la neta que...
Tak serdecznie mnie zapraszała.
Sinceramente, ¿crees que hubiera estado bien que fueras a esa casa?
Naprawdę uważasz, że powinnaś była pójść?
No, y la neta yo tampoco quería ir.
Wcale nie chciało mi się tam iść, ale Juan Miguel też tego pragnął.
Pero Juan Miguel sí estaba loco porque fueras. Se pasó toda la boda mirándote.
Patrzył na ciebie przez cały ślub.
No son más que ideas, tú ya estás alucinando.
Wydawało ci się.
Yo lo vi, no te quitaba la vista de encima.
Nie spuszczał z ciebie wzroku, jakby chciał cię pożreć oczami.
Parecía que quería comerte con los ojos.
Mira, ya estuvo suave, ¿no?
Dość, wystarczy.
Tu favorcito.
Es que estás tan hermosa.
Tak pięknie wyglądasz.
Me hervía la sangre viendo el lenguaje mudo que había entre ustedes dos.
Krew się we mnie burzyła, kiedy widziałem, jak się porozumiewacie bez słów.
No es cierto.
Nieprawda.
Ustedes se casaron allí, en esa misma iglesia, ¿verdad?
Pobraliście się w tym samym kościele, prawda?
Tú y Juan Miguel se casaron en esa iglesia.
Wzięłaś ślub z Juanem Miguelem właśnie tam.
Simón.
Tak.
Wkrótce druga premiera. Pierwsza odniosła sukces, ale ta pobije wszelkie rekordy. Przekonacie się.
Uy, tenemos que ir al teatro para que veas a Marichuy.
Musimy więc pójść do teatru.
Ha resultado ser tan buena actriz.
Marichuy okazała się dobrą aktorką.
Oh, pues claro, claro, con el maestro que tiene, ¿cómo crees que no veo?
Skoro ma takiego nauczyciela, nie mogło być inaczej.
Bueno, pues entonces asistiremos a ese estreno.
Zatem musimy być na premierze.
Obviamente, bajo mi dirección, Marichuy o Alejandra Robles, que es un nombre artístico, va a estar sublime en ese personaje.
Dzięki mnie Alejandra Robles, to pseudonim artystyczny Marichuy, będzie znakomita. Jestem pewien, że beze mnie...
Estoy seguro que ella sin mí, sin mí.
Za ciebie, Beatriz.
Por ti, Eduardo.
Za ciebie, Eduardo. Za nas.
Porque seamos siempre muy felices.
Za nasze dozgonne szczęście. Tak będzie, skarbie.
Ya me está cayendo en la punta del hígado el mediquillo ese.
Ten doktorzyna zaczyna mi działać na nerwy.
Pensé que volvería otra vez con Elsa, pero parece que su interés cada vez está más firme hacia otro lado.
Myślałem, że wróci do Elsy, ale on zerka w inną stronę.
Oye, Amador, ¿y tu hijo?
Co z twoim synem?
Beatriz lo tiene. Por supuesto que hasta que a mí me dé la gana.
Beatriz będzie go miała tak długo, jak ja zechcę.
Con razón. Todo aquello les trajo recuerdos a los dos.
Uroczystość przywołała w was wspomnienia, obudziła emocje, a może nawet
Despertó emociones, quizás hasta deseos.
Ya, bájale, que me estás ofendiendo.
pragnienia. Przestań, obrażasz mnie.
Por parte de Juan Miguel, al menos.
Przynajmniej u Juana Miguela.
Lo mío con Juan Miguel ya se terminó hace un chorro, si tú lo sabes.
Między mną a Juanem Miguelem wszystko skończone.
Había pasión en sus ojos.
W jego oczach widziałem namiętność.
Pienso en todos los momentos de amor que vivieron.
Myślał o waszym spełnieniu.
Ay, tampoco lo estás exagerando, si nomás estuvimos juntos una noche y ya.
Nie przesadzaj. Spędziliśmy razem zaledwie jedną noc.
Basta con esa noche para atormentarme de celos.
Wystarczy, żebym skręcał się z zazdrości.
Mira ya, Omar, por favor.
Przestań w kółko o tym mówić.
Ya, chole con la misma cantaleta.
¿Sabes qué?
A wiesz dlaczego?
¿Sabes por qué?
Ja nigdy nie czułem, jak drżysz w moich ramionach.
Porque yo nunca te he sentido vibrar entre mis brazos. Y pienso que en los suyos,
Ya, estuvo suave, neta, ya para tu casa.
Dość. Zatrzymaj samochód.
¿A dónde vas a llegar por ese camino?
Do czego ma prowadzić takie gadanie?
Discúlpame, Marichuy.
Przepraszam, Marichuy. Ja cię kocham.
Mira, en buena onda. Yo te quiero.
Bardzo.
Yo te quiero mucho, pero no tienes por qué portarte así.
I nie musisz się tak zachowywać.
Cuando me case contigo voy a hacerte cuidadamente.
Kiedy za ciebie wyjdę, muszę uważać.
Debe ser que yo he sido amado de otra manera.
To pewnie dlatego, że ja byłem kochany inną miłością, szaloną i złą.
Un amor loco, turbulento, lleno de maldad. Seguramente tú, que eres tan buena y tan dulce,
Ty, tak dobra i słodka, nie znasz uczucia tego rodzaju.
no conoces esa clase de amor.